Jak teraz nie uwierzą, to już będzie koniec, zobaczysz.
Ech, Diana, to musisz zrobić tak, żeby uwierzyli. Muszą zrozumieć, że ja jestem Smilem w twoim kobiecym ciele, a ty jesteś Dianą w moim męskim ciele. No, Diana, czemu nas wołałaś?
Nie ma treningu, to po co jesteśmy na siłowni?
No dawaj, o jakim sekrecie chcecie nam powiedzieć?
Ech, no dobra. Proszę potraktować to poważnie. Wszystko, co teraz wam powiemy, jest prawdą.
Złącz proszę nogi, ale tak razem, nie?
Dziewczyny, chyba wiem, co teraz ogłoszą. Pogodzili się i znowu są razem. Aha.
Żeby tylko powiedzieli, że treningi będą codziennie. Koszykarze swój, a liderki swój, no. Pamiętacie, chłopacy, jak mówiłem, że jestem Dianą?
Mhm.
Nadal ci się nie poprawiła.
Dziewczyny, śmiejcie się. Gdybyście były na naszym miejscu, nie byłybyście takie zadowolone. Słuchajcie, to jest prawda. Ja jestem Smilem w ciele Diany, a Diana jest w moim ciele, w ciele Smila.
I nie możemy się z powrotem zamienić. Wierzymy, że może musicie wy uwierzyć, żeby się udało. Mogę wyjść, nie mogę słuchać tych bzdur.
Maskotko, zostajesz. Skoro już tu jesteśmy, to posłuchajmy tych bzdur i wyciągnijmy wnioski. No Diana, mów dalej.
Rzecz w tym, że... Smile, trzymaj nogi razem. Proszę.
Ech, po prostu potrzebujemy waszej pomocy, bo Diana i ja sami nie wydostaniemy się z tych ciał.
No dobra, uznajmy, że to prawda. Co mamy niby zrobić?
Jak mamy was zamienić z powrotem?
Krótko mówiąc, plan jest taki. Ja będę spędzała czas z dziewczynami.
A ja, Smile, powinienem spędzać czas z wami chłopakami, a potem może się naprawi.
Że co my z dziewczyną?
Że co? My z dziewczyną?
My z chłopakami nie. Jeżeli mówią prawdę i Smiley to Diana, to nie ma się czego wstydzić.